Tak, no nie da się ukryć, że pierwsze dwa sety były bardziej wyrównane niż ten trzeci, ostatni, bo ten trzeci tak naprawdę przy stanie po 16 czy około tego wyniku odjechaliśmy już na 3 punkty i naprawdę Cuprum musiał się bardzo postarać, żeby nas dogonić, co się im nie udało, a ten pierwszy i drugi set no tak wyszło, że akurat tam popełnili troszeczkę więcej błędów w końcówce i to się na nich zemściło i dzięki temu my wygraliśmy te dwa sety.
Nie było łatwe spotkanie, ale chyba najlepszy nasz występ w tym sezonie w hali Mosiru, bo przeciwnik naprawdę wyjątkowo mocny. Cuprum Lubin to jest zespół, który najmocniejszym już urywał punkty, z każdym się bije w tej lidze i dla nas jest to bardzo wartościowe zwycięstwo. Tym samym podtrzymaliśmy jeszcze swoją pozycję w walce o szóstą lokatę na koniec rundy zasadniczej i naprawdę to było wyjątkowo ważne spotkanie. Jestem naprawdę dumny z mojej drużyny, że dzisiaj tak zdecydowanie je wygraliśmy. No, jeśli chodzi o Kubę, to może nie miał do tej pory dużo okazji do pokazania się na parkiecie, ale gwarantuję, że na treningach robił wszystko, żeby grać i żeby dobrze grać. Bartek do tej pory był niepodważalnym pierwszym atakującym naszego zespołu. Nagle Kuba się włączył do tej rywalizacji mocniej niż zwykle, no i to jest chyba najlepsza możliwość dla siatkarza do podnoszenia swoich umiejętności, jeżeli każdy trening jest rywalizacją. Do tej pory myślę, że takiego problemu trener nie miał, bo zdecydowanie stawiał na Bartka, a no teraz zapraszam na treningi, zobaczcie, co się dzieje między tymi dwoma atakującymi. Naprawdę fajna rywalizacja i no i jak ten mecz pokazał, i w Gdańsku również też, tylko my tam nie dopisaliśmy, to z korzyścią dla zespołu.
Że trener dał mi szansę i do tej pory pełniłem rolę zmiennika i cieszy mnie właśnie to, że potrafię wyjść na meczu. W Gdańsku no, było trochę gorzej, nie powiem. Zgasło trochę tam w drugiej połowie meczu. Natomiast dzisiaj właśnie sobie udowodniłem, że stać mnie na to, żeby grać w tej lidze na najwyższym poziomie i no i co? No i bardzo jeszcze ta statuetka no naprawdę cieszy i wierzę, że będzie ich jeszcze więcej. Bartek gra świetnie i naprawdę bardzo dobrze trenuje. Trener wybrał, że to ja zagram w tych dwóch meczach z Gdańskiem i z Lubinem. To mnie bardzo cieszy, że po prostu ma do mnie zaufanie i no i co? No i na pewno dalej nikt się nie będzie załamywał, że nie wiem, nie grał w meczu. Dalej będziemy ciężko pracowali. Bardzo dobrze, ponieważ to, że ze sobą tak bardzo rywalizujemy na treningach, podnosi nasz poziom.